Witam Was w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Na dzisiejszym spotkaniu będziemy mówili o człowieku, o chrześcijanie, który jest silny, ale również o chrześcijanie, który jest bezsilny. I y, ta bezsilność, y, zdaje nam się, że bezsilność jest zła, ale bezsilność jest dobra, jeżeli jesteśmy w wierze. Jeżeli wierzymy w Boga, to bezsilność jest bardzo dobra. Biblia wymaga od nas, żebyśmy byli odważni chrześcijanie, żebyśmy y, pokazali y, odwagę, żebyśmy byli mocni. A jednak w tym samym czasie pokazuje nas, nam, że słabość jest bardzo dobra. I przykładem tego jest święty Paweł Apostoł, o którym dzisiaj znowu wspomnę, dlatego że on jest naszym dobrym przykładem. Więc ym, wszystko, co robimy jako chrześcijanie, to tak naprawdę, tak jak mówiłam ostatnio, staramy się, żeby upodobać się Panu. Yy, staramy się i yy, robimy naprawdę coś dla nas. Ale Jezus, Bóg chce przez nas robić. Nie to, że my mamy cały czas coś robić dla Niego, ale On chce robić no, coś przez nas. Ym, więc dzisiaj powiem Ci jedną tajemnicę ym, o tym, że Chrystus, On używa Twoje ciało. Jeżeli Ty jesteś chrześcijaninem i On w Tobie mieszka, to On używa Twoje ciało. On przez Ciebie robi y, cuda, On przez Ciebie pociesza innych ludzi, On przez, przez Ciebie idzie i doradza innym ludziom, jeżeli pozwolisz Mu, żeby On był w Tobie. Także Chrystus żyje Twoim życiem. Jeżeli pozwolisz Mu na to, to On żyje Twoim życiem i wszystko, co będzie na ziemi robił, to właśnie przez Ciebie. Amen? Sam powiedział Jezus, że bez Niego nic nie możemy zrobić. Nie możemy żadnego owocu przynieść dla Boga bez Niego. Także jesteśmy od Niego całkowicie uzależnieni. Amen? Więc spójrzmy na apostoła Pawła, silny ewangelista, odważnie zdobywał terytoria dla Boga. Wiemy, że z miasta do miasta, z państwa do państwa poruszał się i był Boga przedstawicielem. On był jego świadkiem we wszystkim. I on robił wielkie cuda, on wyciągał ludzi z ciemności, on, on przepędzał nieczyste duchy i miał wielką siłę w sobie, ale w tym samym czasie Sam opisuje o sobie, że jest bezsilnym, jest bardzo słabym. Często był głodny, brakowało mu pożywienia, często nie spał po nocach, brakowało mu ubrania i był bardzo prześladowany. Więc jak mógł być i mocny, i silny w tym samym czasie? Przeczytajmy jego własny list w liście do Koryntian, w którym pisze o tym. Koryntian dwanaście, werset siedem, tak w pół zdania zacznę. Paweł pisze, w moim ciele, czyli w moim własnym ciele, w sobie, doświadczam słabości. Ta słabość została, dana mi została jakby wysłannik szatana, który mnie policzkuje, abym nie unosił się pychą. Dlatego trzykrotnie zwróciłem się do Pana z prośbą, aby oddalił ode mnie to. Pan jednak mi odpowiedział, wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem doskonali się w słabości. Więc Paweł mówi, wolę więc chlubić się raczej moimi słabościami, aby zstąpiła na mnie moc Chrystusa. Dlatego ze względu na Chrystusa raduję się w mojej, z mojej słabości. Raduję się z moich zniewag, niedostatków, z prześladowań, z ucisków. Kiedy bowiem jestem słaby, wtedy jestem mocny. Posłuchajcie, każdy z nas przeżywa te sprawy. My czujemy się słabi i bardzo bezsilni, ale kiedy bowiem jesteśmy słabi i bezsilni, to właśnie wtedy jesteśmy mocni. To wtedy Boża łaska doskonali się w nas. To Bóg, łaska, łaska to jest podarunek za darmo Jego moc. To jest, to są Jego czyny. To są nie nasze niemoce, ale Jego, to co On może właśnie w nas. Więc żeby Chrystusa moc działała przeze mnie, to ja muszę właśnie być słaby w samym sobie. Ja nie muszę być uczony i doskonały i wszystko wiedzieć i wszystko sto procent być przygotowanym każdego dnia. Bóg uwielbia właśnie jak jesteśmy puści, tacy puste naczynia i On wtedy wchodzi w nas, jak jesteśmy pustymi naczyniami i wypełnia nas i On wtedy przez nas może coś zrobić. A jeżeli jesteśmy naładowani i w umyśle, i w sercu własnym życiem, yy, wszystko to, co sami chcemy i yy, wszystkie nasze rozmyślania i czyny, one powodują, że Bóg nie może przez nas działać, bo On nie ma jakby dostępu. Dlatego woli, żebyśmy byli słabi, niż tacy bohaterzy sami w sobie, w własnej sile. Dlatego On chce, żeby Jego siła była w nas. Amen, bo Jego siła udoskonala się właśnie w naszej słabości. To powiedział Paweł. I on właśnie sam tak żył. Ponieważ nie jest to nasza moc, ale Jego moc. Amen. Słowo Boże mówi, że ta sama moc, która wskrzesiła, podniosła Chrystusa z grobu, ona mieszka w nas, w naszym wnętrzu. I ta moc właśnie w nas, ona ym, jest stała, ona nie wychodzi, ona nie wychodzi i nie przychodzi, ale ona jest. Dlatego nawet jak jest, jesteśmy słabi czy chorzy, możemy innym ludziom pomagać, ponieważ jesteśmy pełni tej mocy. Amen. Dlatego Paweł pisze w wersie dziesięć, ja się raduję z tego powodu, że jestem słaby. Jeżeli siedzisz w domu i myślisz, ja jestem taki słaby, moje życie jest do niczego, ja mam tyle trudności, ja nie mogę spać po nocach, ja się martwię tym i tamtym, mam sprawy sądowe, albo różne, różni ludzie mnie prześladują. Wtedy, wtedy mówi słowo, że możesz polegać na Panu, bo On wtedy daje ci tą moc. Ta moc w tobie jest i jak ty jesteś słaby, to wtedy jesteś mocny i możesz z tego skorzystać. Po prostu poproś Pana, ja w mojej słabości proszę Cię, niech Twoja moc się objawi. I On przyjdzie, Pan, i On Tobie pomoże w każdej sytuacji Twojego życia, w każdym problemie. W psalmach pisze, że problemów człowiek ma wiele, ale Pan wyciąga, wyciąga człowieka z każdego tego problemu. Amen. Więc w ucisku, w niedostatku i mamy naprawdę, jako my, chrześcijanie i wszyscy inni ludzie, mamy bardzo dużo y, tych problemów i tych y, wszystkich niedoskonałości dookoła nas. Ale mamy w sobie moc i nawet wtedy, kiedy sami jesteśmy chorzy, możemy położyć rękę na jedną osobę i ona zostanie uzdrowiona. Y, ja y, wiem, bo ja widziałam ludzi, którzy byli bardzo chorzy, a sami byli w stanie uzdrowić innego człowieka, pomóc inne, innemu człowiekowi. Ja znam jednego pastora, który jeździ, ewangelistę, który jeździ po całym świecie i jest bardzo, bardzo znany. On bardzo dużo ludzi uzdrawia, ale sam był tak chory nieraz, że schował się do swojego samochodu, zamknął y, szybę, żeby tam mu nikt nie zaglądał. Tak był w samych bólach i w gorączce i miał y, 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 bóle brzucha, a ludzie pukali do jego samochodu. On otworzył szybkę, wyciągnął swoją rękę i kładł na chorych, a oni zostawali uzdrowieni.
Ja pamiętam też mój własny brat dwadzieścia lat temu, który przyszedł, przyjął Chrystusa, dopiero był ym, taki młody w Chrystusie, nie znał się jeszcze na żadnej sile, ale moc, ani mocy, a ja byłam chora. I, i poprosiłam go, żeby położył na mnie rękę. A on był bardzo zdziwiony. Ja, ja, ja się na tym nie znam, ale zrobił to. I w tym samym momencie, w dziesięć sekund, Pan uzdrowił mnie, ponieważ On miał odwagę położyć na mnie rękę i poprosić Jezusa o uzdrowienie dla mnie i Jezus mnie uzdrowił. Więc była to mojego brata siła, czy to była Boga siła? To jest Boga siła. To jest siła od Boga, nie od człowieka, bo ona nigdy nie pochodzi od człowieka. Amen. I dla Boga jest najważniejsze, że ty jesteś. Ty nie musisz nic robić. Jak On chce coś zrobić, to On to przez ciebie zrobi. On ciebie zainspiruje. Idź tam, zrób to i tamto dla innego człowieka, czy dla siebie. Pan dla, przez ciebie będzie robił wszystko, abyś po prostu był. Ja niedawno, nie no dawno, z rok temu byłam na jednej konferencji, w konferencji w Kopenhadze ym, i ja zawsze byłam taka przygotowana. Ja studiuję dziewięć godzin dziennie, ja jestem oczytana, ja bardzo dużo czasu poświęcam na modlitwę i na rozważanie Słowa Bożego. Więc czułam się y, maksymalnie y, dobra. Niedobra, ale maksymalnie na... Ja, że wie, wie, miałam wiedzę i wiedziałam, że Pan y, na pewno y, ma upodobanie w tym. Więc na tej konferencji był jeden prorok i, i ludzie podchodzili do proroka i on prorokował. Więc ja również ciekawa ustawiłam się w tej kolejce do proroka i myślałam, że Pan pochwali mnie albo powie mi coś o przyszłości. Yy, więc jak Słowo Boże zostało mi podane przez proroka, byłam załamana i smutna. Po prostu byłam zaszokowana tymi słowami, które usłyszałam. Ponieważ nie było one pocieszające, ale posłuchaj, co prorok mi powiedział. Ty jesteś, ty myślisz, że ty jesteś taka sprytna, ale Bóg chce, żebyś była jak ser szwajcarski, z dużymi dziurami, przez które mógłby Duch Święty przepływać.
Nie rozumiałam tych słów i, i wszyscy ludzie to słyszeli, było mi wstyd. Jak to? Ja powinnam być jak ser szwajcarski z dużymi dziurami. Ale wiecie, że po dłuższym rozmyśleniu, po tygodniach rozmyślania nad tym stwierdziłam, że za bardzo przygotowywanie się też powoduje, że robimy czyny we własnej osobie. Sami chcemy coś zrobić dla Boga, usłużyć Mu, ale Bóg woli, żebyśmy byli po prostu w Nim i, i żebyśmy mieli dużo dziur w sobie. To znaczy, te dziury reprezentują, żeby Jego przepływ był, żebym ja też i nieprzygotowana spotykała ludzi. I w tym moment, w tych momentach pamiętam, że, że najbardziej Bóg działał właśnie w mojej słabości. Wtedy, gdy nie byłam przygotowana, wtedy, gdy ym, czułam się nieperfekcyjnie, wtedy On mógł coś zrobić przeze mnie, co chciał, bo nie stałam Mu na przeszkodzie. I na tym polega właśnie ta dziura w tym serze, że Duch Święty może uczynić to i tamto i Bóg może przez ciebie zrobić wielkie, wielkie czyny. W drugim liście do Koryntian dziewięć, werset osiem yy, czytamy dziewięć, osiem, że Bóg ma moc obdarzyć nas obficie wszelką łaską, abyście zawsze mieli wszystkiego pod dostatkiem. Byli bogaci we wszystkie dobre uczynki, bogaci byli w wiedzę, bogaci w Jego łaskę, bogaci w słowo. To Bóg daje nam łaskę, żebyśmy byli, żebyśmy mieli co dać innym. To nie pochodzi od nas. On dzieli swoje dary i ubogich obdarza tymi darami. Więc jeżeli twoje, jesteś ubogi w sercu, poniżony w duchu, to wtedy masz te wszystkie dary, które będą przez ciebie przepływały. Amen. Więc w Efezjan dwa, werset osiemnasty czytamy również, że dzięki Jego mocy mamy dostęp do Ojca. Dzięki Jego mocy, w Nim, w Jego mocy wzrastamy jako budowla dla Boga, tak? I w Nim, w Jego mocy także wy wspólnie budujecie coś dla Boga. Wszystko dzieje się w Jego mocy, więc to nie ja, ale On działa przeze mnie. O, Jezus powiedział również osobom sobie samym, to nie ja czynię te wszystkie czyny, to mój Ojciec, który jest w niebie, to mój Ojciec właśnie czyni wszystkie te czyny. I tak samo jest z nami. To właśnie Ojciec, to Duch, to Jezus czyni to. Amen? Dlatego Musimy od tych presji wszystkich odpocząć. Amen. I będzie, będzie Bóg wtedy nas używał. I nie bądźmy tacy jak Maryja i Marta. Pamiętamy, jak Łukasz, wers, Łukasz dziesięć, werset trzydzieści osiem, czytamy, jak Jezus odwiedził Maryję i Martę. I na tych odwiedzinach Marta pracowała, ona się starała, a Maryja siadła przy jego stopach. I Jezus powiedział: Marta, ty martwisz się o wiele, ale Maryja wybrała to dobre yy, i to nie będzie jej odebrane. To o te dobre to właśnie też odpoczynek przy Panu, bycie z Nim. Nie musisz yy, robić i starać się, tego Jezus nie wymaga, abyś po prostu był. W drugim Koryntian trzy, werset cztery pisze: łaską, taką mamy ufność od Boga. Taką mamy ufność do Boga dzięki Chrystusowi. Nie dlatego, że sami uważamy się za godnych, jakby pochodziło to od nas, ale ponieważ nasza zdolność pochodzi od Boga. On nas uzdolnił, abyśmy byli sługami. On nas uzdolnił. I dlatego Jezus też powiedział: przyjmijcie moc. Przyjmijcie moc. I my tą moc mamy, my tą moc przyjęliśmy. Spójrzmy jeszcze chwilę na, teraz dalej na, na, na Koryntian list jedenaście, dwadzieścia sześć. Paweł opisuje również tą drugą stronę swoich problemów. Byłem w niebezpieczeństwie ze strony fałszywych braci, którzy podawali się jako chrześcijanie. W trudzie i w znoju często pozbawiony byłem snu, doświadczyłem głodu i pragnienia, często brakowało mi pożywienia, cierpiałem głód i nie miałem w co się ubrać. Pominając wszystkie inne sprawy, martwiłem się o różne kościoły. Ym, bo jeśli ktoś jest słaby, czy ja też nie czuję się słaby? I jeśli ktoś upada, czy ja nie przeżywam męki? W innym przetłumaczeniu pisze również, czy ja też nie podupadam? Jeśli muszę się chlubić czymkolwiek, pisze Paweł, to będę się chlubił tym, co ukazuje właśnie moją słabość, czyli słabością i bezsilnością. W tym samym czasie opisują dzieje apostolskie. Dzieje apostolskie to już później, po odejściu Chrystusa, jak, jak, jak On właśnie w tych mękach, w tej bezsilności pracuje dla Boga, Apost- Dzieje Apostolskie dziewiętnaście, werset jedenaście pisze, za pośrednictwem właśnie Pawła Bóg czynił też niezwykłe cuda. Nawet jego chusty i przepaski i paski kładziono na chorych, a oni odzyskiwali zdrowie i opuszczały ich złe duchy. W Izajaszu czterdzieści, werset trzydzieści jeden pisze, ci, którzy mają nadzieję w Panu, dostaną nowe siły. To jest tak właśnie y, z nami, że jeżeli Duch Święty, ta moc w Tobie mieszka, to w Twojej codziennej słabości On dodaje Ci sił. W każdej Twojej chorobie masz siłę być mocnym, odważnym. Bóg kocha właśnie tą słabość. On mówi, że słabym, do słabych, do, do ludzi otwartych dla nich należy cała ta moc i Królestwo Boga. Bądźcie jak dzieci, a dzieci są takie, mają zaufanie i dzieci są słabe. I w tej właśnie słabości kocha Bóg, bo wtedy nie jesteśmy tacy, nie, yeah, sami sobie damy radę i, i ta ufność będzie lepsza i ta moc będzie się przez Niego, przez Ducha Świętego wylewała do innych ludzi. Więc bądźmy tak jak ten ser szwajcarski. Bądźmy ludźmi z dużymi dziurami, żeby Duch mógł przepływać, mógł pomagać. Chrześcijanin jest w Chrystusie, Chrystus jest w chrześcijaninie i dużo może Bóg przez nas zrobić. I w tą y, niedzielę chciałabym Ci y, życzyć, żeby Słowo Boże było Twoją mocą, żeby On był Twoją mocą, żeby cały ten tydzień był wypełniony y, właśnie Jego y, mocą i światłem. I pamiętaj, w każdym momencie, kiedy Ty czujesz się słaby, to nie miej y, smutku w sobie, ale pomyśl, że właśnie w Jego mocy jesteś silny i może wydarzyć się bardzo wiele w Twojej bezsilności. Do zobaczenia, do następnego razu. Bóg Cię błogosławi i miej dobry dzień. Amen.